Siemanko. Dzisiaj w odcinku ujrzycie malowanie dachu, malowanie blachy na stodole u mojego bardzo dobrego znajomego. Ale na pewno tak, pokażę wam, jak się przypinam. Generalnie ujęcie, jak myję, jak szlifuję ten dach, jak maluję, jak go jeszcze przygotowuję do tego wszystkiego malowania. Zapraszam do oglądania. Yo bro. Yo, yo.
Przepraszam.
Więc tak wygląda dach. Jest calutki zardzewiały, wszędzie zielony, wszędzie farba odchodzi. No taki najgorszy stan. I będziemy malować to na Zrafila 7016 najprawdopodobniej, ale to jeszcze się wszystko okaże. Na początek wyjmuję rzeczy z busa. Busa stawiamy do tyłu, przypinam się do tego i robię tą stronę. No to się pewnie zajdzie parę godzin. Nie no, znaczy ta strona myślę zejdzie się, nie wiem, z 2-3 godzinki. Lecimy z drugą stroną. Dobra, nie zanudzam. Pokażę, jak się przypinam. Cały sprzęt już mamy rozłożony. Pach, pach. Tylko się okazało niestety, że zapomniałem wziąć uprzęży i plus 30 minut przejechać po nią lekko. Ale to nie poddajemy się. Żeby umieć podnieść, trzeba umieć się... Jak to było? Żeby upadać, trzeba umieć wstać. Żeby wstać, trzeba umieć upadać. Więc zaraz wracam. Zaparkowaliśmy z tyłu stodoły, niestety tu są pokrzywy. Akcja ewakuacja.
Góra.
Pokrzywy skoszone, to ja się ich boję.
No skoszone są już.
Up. Zaczynamy od nałożenia uprzęży, tylko żeby nałożyć ją w dobrą stronę, bo mi to się często zdarza, nałożyć ją w złą stronę. Dobra, i tak, to jest rzutka arborystyczna, jakoś tak się nazywa.
Co robi?
To się przerzuca przez dach. No właśnie, to jest rzutka, to przerzucamy przez dach, znaczy końcówkę tej rzutki przywiązujemy do naszej liny, przerzucamy i wtedy przeciągamy linę, żeby nie trzeba było wchodzić na dach. Wiesz, o co chodzi?
Czaję, no.
Zaraz zobaczysz. Dobra, powiem szczerze, bo mam nową linę i nie chcę mi się jej rozplątywać, bo tu jest coś takiego. Więc do końcówki przywiązujemy, do końcówki tego przywiązujemy końcówkę liny alpinistycznej i wtedy przerzucamy przez dach. Łop. Będzie się trzymać? Powinno. Esunia. No i dobra, nasza rzutka już sobie dynda. Ciągniemy za nią, aż dociągniemy do naszej głównej liny, czyli pach, pach, pach. No i dobra, mamy już naszą linę. Teraz odwiązujemy to, nakładamy karabinczyk i przypinamy do samochodu, do relingów. A jeszcze pokażę może, jaki supeł stosuję. To jest bardzo proste, a jak skuteczne. O kurde, biedronka po mnie chodzi. Czekajcie. <laughs> Oj, odleciała, odfrunęła. I taki podwójny supeł. Czyli taki zwykły supeł, tylko że z dwóch lin. O! Tak samo, mamy ten już nasz supeł. Bierzemy pod spodem i karabinczyk do samej siebie. Tak szczerze to ja nie pamiętam, czy ja to mówiłem, czy nie mówiłem, ale chcemy malować ten dach, to trzeba go na początek umyć ze wszystkich tych jakby, no wszystkiego, co odchodzi i wtedy dopiero będzie można go szlifować.
Ta strona dachu już skończona, umyta. Ścinamy teraz tam gałęzie, znaczy no, o kurde. Zapominam, że jestem youtuberem. Widzowie, sprzęt już mamy naszykowany, agregat czeka, farby czekają. Wszystko czeka, tylko czeka, aż zachce mi się wejść na ten dach. Możemy startować, możemy zaczynać dzieło zniszczenia. Dobra, pierwsza warstwa pomalowana już mamy, znaczy była pomalowana nawet chyba z 8 godzin temu. Mamy godzinę 20 i będziemy malować drugą. Dobra, witam na podsumowaniu trzeciego dnia. Dach został ładnie pomalowany. Wcześniej ten dach wyglądał tak tragicznie, że nawet jakby jakiś to partacz malował, to by wyszło dobrze. A jak ja jako zawodowiec to malowałem, wyszło rewelacyjnie. <laughs> Więc proszę bardzo. Jak ktoś by coś był chciał, zapraszam, ogarniemy temat. Że wyszło bardzo dobrze. Wyszło wspaniale. Dobra, tyle. Zapraszam do następnych materiałów po więcej genialnego kontentu. <laughs> Widzimy się. Elo.